Witajcie! Chcielibyśmy dzisiaj Wam pokazać, jak należy wymienić bębenek, jeżeli się on zatnie i roleta się już więcej nie podnosi.
Witam, pierwsza czynność, ściągamy roletkę. Najlepiej położyć ją, nie wiem, na dużym stole, łóżku, gdziekolwiek. Na płasko. I bawimy się w nakładanie materiału warstwami, jedno na drugie. W taki sposób. I tak, wiadomo, tutaj na końcu mamy zabezpieczenie, które odpinamy. Pokażę na spiętym. W ten sposób wypinamy. Przez kółeczka przeciągamy sznureczek. I tak w każdej rolecie.
Ważne, aby te sznureczki były już rozciągnięte, wtedy będzie łatwiej.
Nas proste. Następnie, zanim odkręcimy tą śrubę, proponowałbym odkręcić ostatnią rolkę, przesunąć ją sobie do boku, delikatnie sklinować i odkręcić śrubkę ślimaka, wysuwając, odkręcamy. Przesunięcie tej rolki tylko i wyłącznie dla względów estetyki i, że tak powiem, niewysunięcia prowadnicy z rolki, ponieważ będzie później problem tam troszeczkę nam ją wsadzić. Ustalimy sobie, że wymieniamy rolkę oczywiście tą pierwszą, wysuwamy, no i wiadomo, wkładamy następną. Mamy nową rolkę,
Pamiętajcie, że sznureczek też jest rozciągnięty.
sznureczek mamy rozciągnięty i pierwsza podstawowa zasada, rolka musi nam pokazać sznurek na samym szczycie, musi być bardzo ładnie widoczna prosta linia. Następnie wkładając oczywiście zewnętrzną częścią sznurka skierowaną do rolki, do rolety. Na prowadnicy oczywiście mamy też tutaj rowek, który jest nam niezbędny do zabezpieczenia, jeśli chodzi o ślimaka śrubki. Więc wkładamy sobie delikatnie, obserwując, czy nam się czasami gdzieś tu nie przesunie. Wkładamy, przesuwamy ślimaczek, przytrzymujemy sobie dwoma palcami, tak by przy dokręcaniu śrubki prowadnica nam się nie wysunęła.
Wkładamy ślimaka, skręcamy. Pierwsza rolka, która właśnie jest przy ślimaku, teoretycznie ustawienie ma do samego końca. Ostatnią rolkę, którą odkręcaliśmy, w tym momencie musimy ją ustawić pod kątem oto tego kółeczka, dlatego roletę zwinąłem, żeby mieć prostą linię. I skręcamy. Następnie przekładamy wszystkie kółeczka przez sznurek przez wszystkie kółeczka i przy ostatnim spinamy.
Także koniec sznurka przy bębenku musi iść w prostej linii z kółeczkami.
Można oczywiście też nie odbezpieczać tego i po prostu przeciągnąć sznureczek, zrobić rozwiązanie supełka, ale nie proponuję tego ze względu na to, że teraz przy montażu tych, których nie ruszaliśmy, mamy gotowe naprężenie, więc tylko będziemy się skupiać na naprężeniu tej jednej, która była wymieniona. Wtykamy, pyk.